Jesień to czas zadumy i porządków na cmentarzach. Niestety dla niektórych to również początek sezonu na nielegalny biznes. Mowa o kradzieży stroiszu jodłowego, za którą grożą wysokie kary finansowe. Tradycja ozdabiania grobów kompozycjami z gałązek jodłowych ma swoją ciemną stronę. Jak wielokrotnie przypominały Lasy Państwowe, duża część iglastych gałązek dostępnych na rynku pochodzi z nielegalnych źródeł. Kradzież stroiszu wyrządza poważne szkody w lasach. Złodzieje celują najczęściej w młode jodły, ogołacając je niemal ze wszystkich gałązek. W najlepszym przypadku takie działanie powoduje wieloletnie zahamowanie wzrostu drzewka, w najgorszym jego zniszczenie. Jego zniszczenie. Aby ograniczyć straty, leśnicy intensyfikują działania. Prowadzone są całodobowe patrole w miejscach najbardziej narażonych na kradzieże. Leśnicy współpracują z policją i Strażą Miejską. Organizowane są też wspólne akcje kontrolne w punktach sprzedaży stroiszu, gdzie sprawdzane jest legalne pochodzenie towaru. Za samą kradzież stroiszu grozi mandat do pięciuset złotych. W wielu sytuacjach sprawy te trafiają do sądu, gdzie sprawcy muszą liczyć się z jeszcze poważniejszymi konsekwencjami prawnymi i finansowymi. Warto pamiętać, że na cmentarzu mandat można otrzymać nie tylko za zniszczenie mienia. Cmentarz jest miejscem zadumy i szacunku, dlatego obowiązuje tam zachowanie powagi i ciszy. Zgodnie z kodeksem wykroczeń zakłócanie spokoju lub porządku publicznego, a także wywoływanie zgorszenia w miejscu publicznym może skutkować karą grzywny sięgającą nawet pięciu tysięcy złotych. Odwiedzając groby należy poruszać się alejkami, zachowywać ciszę i nie przechodzić przez groby. Bezwzględnie zakazane jest spożywanie alkoholu i palenie. Śmieci należy wyrzucać do wyznaczonych pojemników, a telefon warto wyłączyć. Więcej informacji i powiązanych materiałów znajdziecie Państwo w serwisie natemat kropka p l i w innych filmach na naszym kanale.